Słuchajcie, z racji tego, że jestem na polowaniu zbiorowym i robię to na prośbę kolegów, od razu zaznaczam, nie mam z tego absolutnie nic, także żeby tam nie było jakichś głupich komentarzy, ale poprosili mnie koledzy z różnej części Polski, koło Las Wrocław, koło Hubertus Mieszkowice i koło z Orzysza. O tym polowaniu już wcześniej było krótkie nagranie, ale z racji tego, że mam chwilę czasu teraz na polowaniu, to na prośbę kolegów wrzucam Wam informacje o organizowanych zbiorówkach. Wrzucę jakiś tam tekst i numer telefonu, tylko pamiętajcie, to są trzech różnych organizatorów i trzy różne te numery telefonów. Więc ukażą Wam się teraz oferty polowań. Moim zdaniem fajne i potraktujcie to niektórzy jako inwestycje. Będą oczywiście komentarze, że komercja, że tamto, że tak nie powinno być, ale weźcie pod uwagę to, że te koła organizują to po to, żeby prawdopodobnie zapłacić szkody lub przeprowadzić jakieś inwestycje w kole. I jest to też po to, że ja to bynajmniej traktuję, że jeżeli ktoś chciałby zapolować w terenie fajnym na zwierzynę grubą, to wszystkie te trzy polowania jak najbardziej Wam polecam. Także zostawiam Wam namiary, na końcu się Wam wyświetli koło łowieckie i numer telefonu lub miejsce polowania i tam proszę dzwonić i dopytywać. Potraktujcie to jako inwestycję, bo czasami warto pojechać na takie polowanie, nawiązać nowe znajomości, nowe kontakty i być może, że na następne będzie można jechać i nie trzeba będzie płacić. Zawsze coś można od siebie dać, zadzwonić, porozmawiać, być może ktoś z Was ma psa do poszukiwania postrzałków, być może ktoś z Was gra na rogu. No, możliwości jest masę, więc zawsze można zadzwonić, podpytać, może się uda uzyskać Wam jakąś lepszą cenę, więc zostawiam Wam na samym końcu materiału temat odnośnie tych polowań zbiorowych na zwierzynę grubą. Dzwońcie, pytajcie i darz bór i połamania.